Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których trójmian kwadratowy cztery x kwadrat minus dwa w nawiasie m plus jeden x plus m ma dwa różne pierwiastki rzeczywiste x jeden oraz x dwa spełniające określone warunki. X jeden nie może być zerem, x dwa nie może być zerem oraz x jeden plus x dwa ma być mniejsze bądź równe od jeden przez x jeden dodać jeden przez x dwa. Moja podpowiedź do tego typu zadań jest taka. One naprawdę wbrew pozorom są bardzo schematycznie i prawie identyczne są wszystkie. A dają bardzo dużo punktów na maturze, jak sami widzicie. pięć punktów za zadanie na maturze rozszerzonej to jest bardzo dużo. E, przede wszystkim wzory Vieta. Po prostu szukamy tu wzorów Vieta. Zawsze jak widzicie takie hasełka x jeden plus x dwa równa się coś tam jest mniejsze, większe od jakichś innych x jeden, x dwa, my nie będziemy liczyć delty i obliczać tego x jeden i x dwa. My będziemy korzystać ze wzorów Vieta. Wzory Vieta polegały na tym, że mieliśmy jakieś x jeden dodać x dwa, które jest równe minus b przez a. To zapamiętujemy. Czyli mając tylko, no to jest oczywiście w karcie wzorów, mając tylko y, współczynniki y, naszej funkcji kwadratowej, jesteśmy w stanie y, napisać, ile będzie równe x jeden plus x dwa. Dokładnie to samo robimy, x jeden razy x dwa jest równe c przez a. Czyli mając znów tylko współczynniki c i a, jesteśmy w stanie napisać, ile wynosi iloczyn tych dwóch miejsc zerowych. I teraz wszystkie tego typu nierówności czy równania, które pokazują nam, jakie mają być warunki, my będziemy przekształcać do tej postaci, żeby dostać tylko i wyłącznie wyrażenia x jeden razy x dwa albo x jeden plus x dwa, żebyśmy mogli podstawić nasze współczynniki na mocy wzorów Vieta. I to wszystko. Wtedy się wszystko pięknie uprości, powstaną nam jakieś równania albo nierówności z jedną niewiadomą właśnie z tym parametrem m, który jest tutaj uwzględniony w prawie wszystkich współczynnikach naszej funkcji kwadratowej i wtedy będziemy mogli wskazać, jakie w takim razie musi być to m, żeby spełniło nasze warunki. To do dzieła. Musimy przeskanować najpierw całą treść zadania. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których trójmian kwadratowy, który jest pokazany tutaj, czyli ta funkcja kwadratowa, ma po pierwsze dwa różne pierwiastki rzeczywiste x jeden oraz x dwa. Od razu piszemy założenia. Przy wszystkich tego typu zadaniach bardzo ważne są założenia. Skoro te pierwiastki mają być różne i są dwa, to delta musi być jaka? Oczywiście większa od zera. Pamiętajcie jeszcze o jednym założeniu, które pojawia się w niektórych zadaniach tego typu. Jeśli tutaj nie stałaby czwórka, czyli nasz współczynnik a nie byłby konkretny, równy cztery, tylko też byłoby tutaj jakieś m, to musielibyśmy napisać wtedy jeszcze założenie, że a nie równa się zero. Bo gdyby a było zerem, to w ogóle nie mamy funkcji kwadratowej i nie mamy co mówić o jakiejkolwiek delcie czy wzorach Vieta.
Więc to jest pierwsze nasze założenie, którego my nie musimy pisać w tym akurat zadaniu, dlatego że widzimy konkretnie, że a jest czwórką. Więc mamy założenie, że delta jest większa od zera. Zaraz będziemy to wyliczać, taką nierówność. I później mamy jeszcze spełnić warunki, że x jeden nie równa się zero, x dwa nie równa się zero oraz ten drugi, ostatni, największy warunek odnośnie tej nierówności z x jeden, x dwa. Nasz, nasze pierwsze założenie w takim razie z deltą, a drugie założenie zapiszemy sobie to, co jest na końcu. X jeden plus x dwa mniejsze bądź równe od jeden przez x jeden plus jeden przez x dwa. I te warunki muszą być jednocześnie spełnione. Oczywiście jeszcze dorzucamy do tego, że x jeden nie może być zerem oraz że x dwa nie może być zerem. Więc gdyby nam tak wyszło, będziemy to sprawdzać na końcu, to musimy wyrzucić te e, dwa m, które to spowodują. Dwa albo jeden, albo w ogóle nie będzie takiego. Sprawdzimy. Pierwszy warunek. Delta większa od zera. No to liczymy sobie po prostu naszą deltę. Współczynnik b w naszej funkcji to jest minus dwa w nawiasie m plus jeden. To jest współczynnik b. Czyli to nasze minus dwa w nawiasie m plus jeden to jest b, b do kwadratu, taki jest wzór na deltę, b kwadrat minus cztery a c, czyli minus cztery razy cztery razy współczynnik c to jest m po prostu. I to ma być większe od zera. Więc w takim razie minus dwójka do kwadratu daje nam czwórkę i ten nawias jeszcze do kwadratu, czyli od razu ze wzoru skróconego mnożenia m kwadrat plus dwa m plus jeden. Minus cztery razy cztery jest szesnaście, m większe od zera, więc mamy cztery m kwadrat plus osiem m plus cztery minus szesnaście m większe od zera. Czyli cztery m kwadrat, tutaj wyrazy podobne osiem m i minus szesnaście m, czyli będzie minus osiem m łącznie i plus cztery większe od zera. Ja mogę sobie, żeby było prościej, podzielić to wszystko przez cztery obustronnie i wtedy nam się poskracają trochę te współczynniki. Będzie cztery m kwadrat przez cztery, czyli zostanie tylko m kwadrat. Odjąć osiem m przez cztery to będzie dwa m i dodać cztery przez cztery to będzie jeden, większe od zera. I teraz co się okazuje? To jest przecież wzór skróconego mnożenia. Dla tych, którzy tego nie widzą, to oczywiście trzeba będzie liczyć deltę. Natomiast jak, jak szukać wzoru skróconego mnożenia? Pierwiastek z tego, czyli m, pierwiastek z tego ostatniego, czyli jedynka i po środku mamy znak minus, czyli dajemy minus Tego się domyślamy, na razie nie jesteśmy tego pewni jeszcze, ale sprawdzamy teraz w takim razie tym podwojonym iloczynem. Bo pamiętamy, że jeśli mieliśmy coś takiego a minus b w nawiasie do kwadratu, to to się z tego robiło a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Czyli ja, żeby znaleźć to moje a i b w nawiasie, muszę zrobić pierwiastek z a kwadrat, pierwiastek z b kwadrat, a teraz sprawdzę sobie tylko, czy po przemnożeniu a razy b i razy jeszcze dwa dostanę to, co było tutaj. Więc m razy jeden i jeszcze razy dwa to jest faktycznie dwa m, czyli wszystko mi się zgadza. Czyli mamy m minus jeden do kwadratu większe od zera. No to możemy teraz de facto ściągnąć sobie ten, ten kwadrat, pierwiastkując obustronnie, pamiętając oczywiście o ważnej kwestii, że mamy m minus jeden większe od zera, ale jeszcze możemy mieć lub m minus jeden mniejsze od zera. I też pamiętajcie oczywiście, co się dzieje z tym znakiem w środku. Było większe, później jest lub, a później mniejsze. Dlaczego? Zawsze ten znaczek kręci się w prawo. Czyli mieli, będziemy mieli teraz tak, m większe od jedynki lub, bo przekręciliśmy w prawo znak, m mniejsze, bo przekręciliśmy w prawo znak, od jedynki. Czyli mamy tak, m albo większe od jedynki, albo mniejsze od jedynki. I mamy lub. Czyli jak sobie narysujemy taką sytuację, zaznaczymy sobie tą jedynkę, no nawet gdzieś tu na środku, to mo- możemy mieć, nasze m są albo większe od tej jedynki, ostro większe kółko otwarte w prawo, albo mniejsze, ostro mniejsze kółko otwarte i w lewo. Czyli de facto co to za przedział? Ano to jest przedział m należący od minus nieskończoności do jedynki, suma od jedynki do plus nieskończoności. Inaczej moglibyśmy napisać, że to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem właśnie tej jedynki. E, możemy też jakoś inaczej sobie pomyśleć e, o tej nierówności, bo patrzcie, tutaj mamy nierówność kwadratową, gdzie miejsce zerowe tej nierówności kwadratowej, e, tej, tej funkcji kwadratowej, to widzimy, że to jest po prostu m równe jeden. No to skoro to jest jedyne miejsce zerowe, to znaczy, że wierzchołek się styka e, z tą naszą osią w tym punkcie jeden. I teraz w takim razie ramiona paraboli są skierowane w górę, bo współczynnik a jest dodatni, jest równy jeden. Więc ramiona skierowane w górę na osi to będzie wyglądała w ten sposób nasza funkcja. I teraz jest pytanie, kiedy ona jest większa od zera. No zawsze, zawsze, tylko nie w tym konkretnym punkcie m równe jeden. Dlatego, że w tym konkretnym punkcie przyjmuje dokładnie wartość zero. A większa od zera jest wszędzie indziej.
Więc też możemy w ten sposób taką nierówność rozwiązać. Jest kilka sposobów na to. Albo liczyć deltę, tak jak mówiłem wcześniej. Dobra, e, idziemy dalej. Mamy w takim razie pierwszy warunek z deltą zrobiony, więc przechodzimy teraz do naszego drugiego warunku, troszkę trudniejszego. Teraz będzie trochę przekształceń. Zaraz Wam pokażę, jak się za to zabrać. Przy przekształceniach ze wzorów Vieta musimy być biegli we wzorach skróconego mnożenia i w zasadzie wtedy bardzo podobnie będą te wszystkie przekształcenia wyglądały, bo w oparciu właśnie o te wzory skróconego mnożenia będziemy je głównie robili. Natomiast na samym początku, co musimy tutaj zrobić? Mamy x jeden dodać x dwa mniejsze bądź równe od jeden przez x jeden dodać jeden przez x dwa. To, co nam przeszkadza na samym początku, to dwa różne ułamki. Musimy to sprowadzić do wspólnego mianownika i musimy te dwa ułamki do siebie dodać. No to tak, lewa strona się na razie nie zmieni, x jeden plus x dwa, zresztą nawet nie będziemy chcieli jej zmieniać, bo my tam mamy już wzór Vieta. Więc prawą stroną tylko działamy. I teraz tak, dwa różne mianowniki, żeby to sprowadzić do wspólnego mianownika, to musimy zrobić mnożenie tych dwóch mianowników, jak zwykle. A u góry mnożenie na krzyż, czyli jeden razy x dwa to będzie po prostu x dwa i jeden razy x jeden to będzie po prostu x jeden. W ten sposób wygląda przekształcone nasze wyrażenie. I zwróćcie uwagę, my już tu wszędzie mamy wzory Vieta, bo tutaj jest x jeden plus x dwa, tutaj u góry jest x jeden plus x dwa, a na dole jest x jeden razy x dwa. Nic więcej nie musimy robić i zmieniać. x jeden plus x dwa ze wzorów Vieta to jest minus b przez a, mniejsze bądź równe, u góry w liczniku x jeden plus x dwa, czyli znów minus b przez a i na dole w mianowniku x jeden razy x dwa, czyli c przez a. W naszym przypadku naszym a jest czwórka i teraz będziemy podstawiać sobie po kolei wszystkie współczynniki. Minus b. U nas b to jest minus dwa m plus jeden w nawiasie. Czyli po prostu ten minus sobie skasujemy, bo mamy minus b zrobić. Czyli będziemy mieli dwa w nawiasie m plus jeden. Podzielone przez a to jest cztery. Mniejsze bądź równe i teraz dokładnie to samo tutaj. Minus b przez a u góry, czyli znowu ta sama wartość, dwa w nawiasie m plus jeden podzielone przez cztery i w liczniku, w mianowniku, przepraszam, będziemy mieli yy, C przez A, czyli m, bo to jest współczynnik c, podzielony przez a, czyli przez cztery. Takie wyrażenie dostajemy. Co z tym zrobić? No pasowałoby się pozbyć tych piętrowych ułamków przede wszystkim. To proponuję, czyli najpierw lewą stronę możemy skrócić sobie dwójkę i czwórkę przez dwa, czyli tu będzie jeden, tu będzie dwa, więc będziemy mieli z lewej strony m plus jeden przez dwa, a z prawej strony będziemy mieli mnożenie tych dwóch wartości, bo dzielić to znaczy mnożyć przez odwrotność. Mogę też od razu oczywiście skrócić sobie tą dwójkę i czwórkę, tu będzie jeden, tu będzie dwa. I teraz napisać, że to jest w takim razie m plus jeden w liczniku przez dwa razy odwrotność mianownika, czyli cztery podzielone przez m. Tutaj pojawiają się nam od razu założenia. Zwróćcie uwagę, m wylądowało w mianowniku. Musimy zapisać takie założenie, że m nie może być zerem w takim razie, bo inaczej nie miałoby to sensu żadnego. E, idziemy sobie dalej. E, wymnażamy sobie to z prawej strony, czyli co? No możemy sobie tutaj skrócić dwójkę z czwórką. Tu będzie jeden, tu będzie dwa. Czyli ostatecznie wychodzi nam na razie tak, m plus jeden podzielone przez dwa mniejsze bądź równe od dwa w nawiasie m plus jeden podzielone przez m. Wrzućmy w takim razie wszystko na lewą stronę. M plus jeden przez dwa odjąć dwa m plus jeden przez m mniejsze bądź równe od zera. Zróbmy wspólny mianownik, dodajmy sobie te dwa ułamki, czyli trzeba rozszerzyć ten ułamek z lewej strony przez m. To ja dorzucę tutaj m i m plus jeden napiszę w liczniku, a tutaj będzie właśnie dwa razy m. I odjąć ten drugi ułamek muszę sobie rozszerzyć przez dwa, czyli napiszę sobie u góry dwa razy dwa to będzie cztery, m plus jeden i pod spodem dwa m. Mam teraz wspólne mianowniki, czyli mogę na jednej kresce wszystko ułamkowej zapisać. No to zapiszemy sobie w takim razie. Wymnóżmy od razu te wszystkie wartości z nawiasów. M razy m to będzie m kwadrat, dodać m, minus cztery m i minus cztery, podzielone przez dwa m, mniejsze bądź równe od zera. Pasowałoby się pozbyć teraz mianownika. Tylko od razu oczywiście pułapka, uwaga, jeśli pozbywamy się mianownika, no to musimy pamiętać o tym, że ten mianownik może być też ujemny, a my tutaj mamy nierówność. My nie wiemy, czy ta m jest dodatnia, czy ujemna. Więc co musimy zrobić? Musimy przemnożyć, ale przez to dwa m do kwadratu. Bo wtedy wiemy na bank, że dwa m do kwadratu nie będzie ujemne i nie będziemy musieli zmieniać tego znaku, bo gdybyśmy mnożyli przez minus, to zawsze trzeba zmienić znak.
No dobrze, to jedziemy. W liczniku zostaje nam m kwadrat. Tutaj było plus m i minus cztery m, czyli będzie minus trzy m ostatecznie i minus cztery. I mnożymy to razy dwa m do kwadratu, czyli de facto ten mianownik się skróci, ale jeszcze zostanie to jedno dwa m do pomnożenia. Więc mamy coś takiego i jeszcze na początku razy dwa m to wszystko. Mniejsze bądź równe i z prawej strony zero razy cokolwiek nadal będzie zero, więc nie muszę tego mnożenia nawet tam zapisywać. Co nam wyszło? Wyszła nam taka nierówność wielomianowa. Możemy sobie to de facto y, wszystko podzielić przez dwa od razu i zostanie nam m w nawiasie m kwadrat minus trzy m minus cztery. Żeby nierówność wielomianową rozwiązać, no to musimy mieć pierwiastki tej e, nierówności e, i musimy je pokazać na osi liczbowej, zaznaczyć przedziały. Więc tak, albo m równa się zero lub m kwadrat minus trzy m minus cztery równa się zero i tutaj policzymy sobie deltę. Nasza delta to będzie b kwadrat minus cztery a c, czyli minus trzy do kwadratu to będzie dziewięć, od razu napiszę. E, minus, b kwadrat minus cztery razy jeden razy minus cztery. Czyli to będzie dziewięć dodać cztery razy cztery, szesnaście. Dodać, bo mamy dwa minusy. Dwa minusy dają plus. Łącznie dwadzieścia pięć, czyli pierwiastek z takiej delty będzie, równa się, będzie równy pięć. Mamy w takim razie m jeden równe trzy, bo to jest minus b, czyli minus minus trzy, odjąć pięć, pierwiastek z delty, przez dwa a, czyli po prostu przez dwa, bo a jest równe jeden. trzy minus pięć to minus dwa, minus dwa przez dwa to minus jeden i m drugi liczymy. To samo, tylko z przeciwnym znakiem przed pierwiastkiem z delty, czyli będzie trzy plus pięć to jest osiem przez dwa, czyli to będzie cztery. Takie mamy pierwiastki. Rysujemy sobie oś liczbową. Zaznaczamy sobie m równe minus jeden, zero i cztery. No i w takim razie będziemy sobie teraz rysowali naszą funkcję wielomianową. Więc decyzja, czy rysujemy od góry, czy od dołu. Trzeba to sprawdzić. Podstawić sobie na przykład minus dwójkę gdzieś tutaj pod naszą funkcję. Jak podstawię minus dwójkę tutaj do m, to wyjdzie mi wartość ujemna. A jak tutaj podstawię minus dwójkę, to będę miał tak, minus dwa do kwadratu, czyli cztery, minus trzy razy minus dwa, czyli sześć, to już mamy cztery plus sześć, to jest dziesięć. dziesięć minus cztery daje nam sześć, czyli jest wartość dodatnia. Wartość ujemna razy wartość dodatnia da nam tak czy inaczej wartość ujemną, czyli od dołu będziemy zaczynać rysować naszą funkcję. Wszystkie pierwiastki są jednokrotne, więc rysujemy tak, żeby przeciąć każdy pierwiastek i przejść na drugą stronę naszej osi.
I teraz tak. Mieliśmy znaleźć wartości mniejsze bądź równe od zera, czyli bierzemy wszystkie te, gdzie nasza funkcja jest poniżej osi albo dokładnie na osi, więc zamalowujemy tutaj te wszystkie wartości, które są na osi. I w takim razie rozwiązaniem tego drugiego warunku będzie m należący do przedziału od minus nieskończoności do minus jedynki włącznie, suma od zera do czwórki włącznie. I zostały nam do sprawdzenia jeszcze w takim razie te warunki z tym, że x jeden i x dwa nie mogą być równe zero. Czyli w takim razie spróbujmy sobie podstawić za x zero i zobaczyć, ile wyjdzie m wtedy. I taki, jaki wyjdzie m, będziemy musieli wyrzucić z naszych odpowiedzi. Czyli to są te warunki, można by sobie je tak nazwać, trzy i cztery. Warunki trzy i cztery w takim razie podstawiamy za x zero i sprawdzamy. Będziemy mieli w naszym równaniu wtedy tak. cztery razy zero do kwadratu, odjąć dwa razy jakiś tam nawias cały razy zero i dodać jeszcze m. I teraz to jest miejsce zerowe, ten x jeden, x dwa, czyli wartość, jak podstawię miejsce zerowe, powinna być równa zero. Więc dlatego piszemy równa się zero. To się skróci, to się wszystko skróci, bo jest mnożenie przez zero i wychodzi nam, że m jest równe zero. I my musimy wyrzucić tego m równego zero z naszych odpowiedzi, jeśli tam jest zawarty. Dlatego, że m równy zero wprowadzi nam x jeden lub tam x dwa równego zero. My nie chcemy takiej opcji, więc wyrzucamy z dziedziny m równy zero. I patrzymy w takim razie, jaka będzie nasza ostateczna odpowiedź. Z warunku pierwszego mieliśmy m należące do takiego przedziału. Z warunku drugiego tu na dole mieliśmy m należące do takich przedziałów. W międzyczasie było założenie m nie równa się zero i pokryło się też to z tymi założeniami z trzy i cztery, że m nie może być zerem. W takim razie łącząc to wszystko, możemy sobie to pokazać w zasadzie na wykresie jednym, żeby było łatwiej zapisać to ostateczne rozwiązanie. Mamy przedział od minus nieskończoności do jedynki, gdzieś tutaj zaznaczmy tą jedynkę otwartą, i później od jedynki do plus nieskończoności, to jest w jakimś tam jednym przedziale, tym od, od naszego pierwszego warunku. Teraz drugi przedział narysuję na zielono od tego warunku drugiego. To będzie od minus nieskończoności do minus jedynki tym razem, czyli tutaj mamy gdzieś minus jeden włącznie. W ten sposób będzie to wyglądało.
i od zera do czwórki. No to idziemy od zera, tu gdzieś narysujmy zero, włącznie do czwórki. No to gdzieś tu niech będzie czwórka, zamalowane oczywiście, bo włącznie. I wyrzucamy stąd m równe zero, czyli otwieramy sobie to kółeczko, które przed chwilą zamalowaliśmy. zero nie wchodzi w skład naszego przedziału. I bierzemy część wspólną tych wszystkich przedziałów, czyli tam, gdzie się pokrywa ten, ten zielony ślad z tym niebieskim śladem. W takim razie, gdzie się pokrywa? No wszędzie od minus nieskończoności aż do jedynki włącznie. Później jest urwany ten zielony, czyli przestajemy, czyli mamy tak. M ostatecznie należy do przedziału od minus nieskończoności do minus jedynki włącznie, suma. Dalej mamy od zera, ale otwarty, do jedynki też otwarty. Tutaj się kończy w jedynce niebieski przedział i później suma. Zaczynamy kolejną y, część wspólną przedziałów od jedynki otwarte do czwórki domknięte. I to jest nasza ostateczna odpowiedź w tym zadaniu. Jeśli podobał Wam się ten film i sposób, w jaki tłumaczę zadania maturalne, kliknijcie proszę łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żebym mógł dotrzeć do większej ilości maturzystów i również im pomóc. Zajrzyjcie też koniecznie do tej playlisty, gdzie znajdziecie więcej zadań z tego działu. Powodzenia!